Witajcie, to jest kolejny urywek jednego z naszych vlogów. Jest z nami Arielka. Otworzyli w naszym super Przemyślu Action, dobrze to mówię?
Tak, Action.
I Sinsay.
Jakby to jest w każdej wsi na świecie, a u nas dopiero dzisiaj.
Idziemy kupić sobie picie i zaraz będziemy zwiedzać nowoczesne sklepy.
Jezu, nowoczesne sklepy, akcja z Holandii, przyszedł do Polski.
Boże, jest tak żałosne pewnie.
Tutaj jakaś Biedronka, nie ma tego w Polsce.
Wow!
O Boże, jakie tutaj są niepustki.
Przychodzimy właśnie. Zrobić coś ciekawego. O kurde, tego się nie spodziewałam.
Ona udaje, tam nie było widać drugiej nogi. Ona udaje.
Zrobiła przysiad na butle po prostu.
W ogóle za wariactwo.
Wow. Nie, w
Wow.
No to jest w Holandii normalna rzecz na święta.
sumie.
Dobra, weź Holenderko, odpieprz się.
Tego.
Ja już świata.
Bo to jest najlepszy batonik. U, to jest jednak najlepszy batonik.
To są koszyki.
Bucik Carolina Herrera.
Paris model. Fajnie jest.
O Jezu, jak to daje.
Ochyta. Dzisiaj robimy.
Farbowanie moich włosów znowu. Ha! Żart!
Ale prank.
Będzie to farbowanie baszkony.
Patrzcie tu.
Planujemy jasny róż, taki jak ta koszulka w sumie.
Krowa Polski. No, blondzie.
Moje kapcie i mój burdel. Tył. Mieszamy zupkę.
O nie, o nie, mogę stać. Jezu, czuję jak babcia.
A przed umyciem.
Let's go!
3, 4. Jak śmiesznie!
Ja, uśmiechnięta mama. Teraz każda ma inny kolor włosów, tak jak zawsze chcieliście, żebyśmy były inne. <laughs> Wow. Wow, wow.
Wow, mega. O.
To jest bekon dla Maszkony, która nie zasłużyła na niego w ogóle. A po drugie, testowałam, ale Maszkona nie włączyła nagrywania.
Nieprawda. Testujemy. Ty nie włączyłaś, ty mi podałaś telefon.
Ty nie włączyła.
Myślałam, że się nagrywa ciągle.
To jest drwal z cebulką. 5. Tak wygląda cebula. 8 na 10. Dwie szminki, których używa Baszkowskie.
Mogę stołeczkę wziąć? On jest nie do zdarcia, to najlepsza szminka matowa, jaka istnieje.
Kochani, jesteśmy drugi raz w Warszawie i co się stało? <laughs> Kochani, tutaj Baszkona mnie wspiera, bo ja jestem już po wybielaniu zębów i nie mogę jeść 6 godzin i ona mnie wspiera najbardziej na świecie.
Cichusio, dupusio. Pycha, pycha. Walczę jeszcze z upalem dojem. Jezus Chryste, ale pyszna. Pyszny bulion.
Pyszne?
Tak, ale jest takie gorące, że ja nie wiem.
Yes, guys.
Tak, my bez brwi i piękna Greta.
Look at her, she's stunning.
To są nasze dziewczyny na gali, które mają buty. What the fuck?
Yeah. Zapraszamy, ja tutaj myję buty, jakby ktoś chciał.
Ile mam tu przeszkodzę?
Lepiej późno niż wcale.
Teraz.
To jest piękna niunia, która wylewa mi wszystkie napoje.
A jestem jej skrzydłową.
A to jest przydupas.
Skrzydłowa.
Private Park Trampolin.
Elo.
Pięcie.
Boguś, jak ją puściłem?
Jej jeszcze jest mało sfarbowania.
Zapłonęło.
No, zadzwoniła do ciebie.
Niespodzianka zapałka. Sprawdź, żeby twój konar zapłonął. Mikstura. Troszkę damy odżywki. Żeby teraz nie było za bardzo różowe.
Bo lepiej, żeby było za bardzo różowe, niż żebyś miała żółte włosy. Jakiś Michał Wiśniewski wyglądasz za dorosłym.
Dobra, rozmarzę to tak. Może nałożę na całość. Dobra, sprawię, że to będzie po prostu różowe bardziej niż miało być. W sumie może tak miało być, że mam mieć taki na górze kolor.
A ty jaki chciałaś kolor?
No, <laughs> różowy. No, ja bym chciała tylko całą głowę. No ale to jest rudy. Trudno.
Powoli do celu.
Tak, nie poddawajcie się nigdy swoim marzeniom. Ej, no to czekaj, to w takim razie ja powinnam to już na całość nałożyć.
Zaraz na całość to cię nie złapę, jak masz rudy.
Ale będą takie, wiesz, takie o. Widzisz?
Jak nie wypadną. To jest jak.
Nie ma szans. Blady róż, który umarł. Nowonarodzona brzoskwinia.